Czy to będzie dobry książkowy dzień? Zdecydowanie tak. Myślę, że będzie wspaniały, bo przychodzę dzisiaj z książką pod tytułem Pan Słowik o Julianie Tuwimie dla dzieci. Napisał ją Michał Rusinek, a zilustrowała Joanna Rusinek. To jest książka z wydawnictwa Zygzaki i powiem Wam, że jeśli chodzi o takie opowieści o ważnych postaciach literackich w tym przypadku, to jest fantastycznie zrobione. Przekartkuję tak szybko już na samym początku, bo te ilustracje bardzo, bardzo pięknie komponują się z całą opowieścią o życiu Juliana Tuwima. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Wskakujcie koniecznie, a dzisiaj już zaglądamy do środka. Michał Rusinek no już nieraz gościł na blogu Aktywne Czytanie, ale w ogóle jakie tutaj są kartki, jaki papier, no fantastycznie to jest zrobione. I do tego pięknie pachnie. Więc no właśnie, mamy o Julianie Tuwimie. Znamy wszyscy jego wiersze, Abecadło, Lokomotywa, Niesławny lub Sławny Murzynek Bambo, o którym zresztą tutaj też jest wspomniane, bo autor skupił się na kontrowersjach wokół tego wiersza, który, no wiadomo, ma już swoje lata. Ale to trochę później, bo na samym początku poznajemy Julka, jego rodzinę, jego siostrę Irenę, jego zainteresowania, jego zachwyty. To nie od początku były słowa, natomiast już w takim nastolatkowym wieku jak najbardziej to słowa były. A czym się wcześniej interesował mały Julian? To są naprawdę ciekawe rzeczy, nie będę wszystkiego zdradzać, bo chcę Was zachęcić do sięgnięcia po taką książkę, ale przeczytam ten fragment, bo on jest nawet taki trochę wzruszający, bo często o takich postaciach typu właśnie słowny autor, Julian Tuwim, to sobie myślimy, że one są takie jakieś odległe, gdzieś daleko, a przecież oni też byli dziećmi i mieli swoje problemy. I zobaczcie, Julian czuł się inny niż wszystkie znane mu dzieci, bo urodził się z wielką plamą na lewym policzku, znamieniem zwanym myszką. Tata przekonywał go, że to nic takiego, że można z tym żyć. Mama chodziła z Julianem od lekarza do lekarza, ale żaden nie chciał się podjąć operacji, ponieważ uważali, że po niej twarz chłopca będzie wyglądać jeszcze gorzej. Zobaczcie, jakie problemy, ale uwaga, pani Adela poszła nawet do wróżki, która kazała jej w czasie pełni księżyca narwać jakichś ziół i przykładać synkowi do policzka. Nic to oczywiście nie dało. Natomiast czytam ten fragment, bo chcę pokazać, Jakim takim zwykłym chłopcem, zwykłą postacią z własnymi problemami był Julian Tuwim, który w końcu odkrył swoje zamiłowanie, swój talent do bawienia się słowami. Dzięki temu mamy jego wszystkie wiersze, mamy te momenty, kiedy powstawały najpiękniejsze jego wiersze. Bardzo mi się podoba, jak autor ujął tę opowieść. Jest inaczej, jest naprawdę ciekawie, a do tego jeszcze wyjątkowe ilustracje. Moim zdaniem dla jakiegoś dziecka na prezent bardzo wyjątkowa, ale też gdybym miała coś podpowiedzieć na prezent dla nauczyciela, z książek oczywiście dla dzieci, to ja bym coś takiego z radością podarowała nauczycielowi. To co? Czytamy?